Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Solo. E, słuchajcie, wybudowałem sobie taką tymczasową małą chatkę. Drewnianą, bo drewnianą, ale słuchajcie, poczuwałem po prostu schronienia, e, bo no po prostu jak spałem, to tak mnie moby trzaskały, że, że to nie było do, no nie, nie, nie było po prostu opcji, żeby przetrwać. E, słuchajcie, aha, właśnie, jeszcze będę potrzebował łopatę. Muszę sobie nazbierać, hmm, tutaj sobie poprzepalałem już trochę rzeczy. Propo, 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 propo. E, właśnie tutaj. A, mam tylko dwadzieścia pięć sztuk grawla. Uuu. Ulala. Marbla sześćdziesiąt. Tutaj mam ogólnie budulec. Trochę grawla mało, ale dobra, weźmiemy sobie patycki. Tych patycków sobie jeszcze trochę dorobimy. Okidoki. Okej. Dobra. czternaście sztuk patycka. I teraz tak, yy, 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 żelazo. <clears throat> Słuchajcie, przypominam też o łapce w górę na samym początku. I o komentarzu. Ja wiem, że lubicie zostawiać komentarze, więc możecie zostawić. Fajnie by było. Dzisiaj w sumie środa, czyli dzień, w którym Minecraft jest w tygodniu. Mam nadzieję, że się przyzwyczaicie. Ja się jeszcze nie mogę do końca przyzwyczaić, ale jest. Dzisiaj tak wyjątkowo z shaderami. Yy, dobra. O, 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 o. Aha, w ogóle mam zbrójkę z osmium sobie zrobiłem. <clears throat> Jest lepsza niż z żelaza. Jest bardziej wytrzymała. No i mieczyk też mam z osmium. Także jest spoko. Pasowałoby mi yy, gravel i piasek. Concrete. Concrete powder. Jezu, cheaty. O nie, Husiek cheatuje. <laughs> Dobra. Aha, i biały barwnik jeszcze. A to z Bombila, okej. A to w sumie akurat dobrze, że ich ten, że ich ten tłukę. Dobrze. Spoko. Zbieram sobie, słuchajcie, taki budulec na, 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 na Hawirę. Niestety, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, czy mówiłem, czy nie mówiłem. <clears throat> Musiałem zrezygnować z Biome, Biome, Biome Bundle. Niestety. Yy, ponieważ z nową wersją Forge'a no, generował takie dziwne frizy.
Nie wiem czemu. Gdzieś tam na, na jakimś forum wyczytałem, że <clears throat> rzekomo może generować właśnie takie, takie problemy. Ile w tym prawdy, no to do końca nie wiem, czy ktoś miał rację, czy nie. W każdym razie u mnie też coś takiego się objawiało. <clears throat> Na Biomes O' Plenty, no jest, na, na szczęście takiej opcji nie doświadczam. No i, no i, no i działa, nie? Także, także no. <coughs> Dobra, ten gravel sobie wezmę. Okej. Słuchajcie, jeszcze tam, e, kiedy budowałem ten domek, ten pseudodomek, takie, takie schronienie swoje, lepiankę, że tak powiem, co, co prawda lepiankę z e, drewna, <clears throat> to ja to nagrywałem, że Boże, ja to e, nie nagrywałem, tylko streamowałem. Był live z Minecrafta. Tego, ten zapis tego live'a możecie na chwilę obecną obejrzeć na Twitchu. Linka macie w opisie do tego zapisu, także możecie sobie wbić na Twitcha z tego linka i po prostu obejrzeć ten, ten zapis dla, dla ciekawskich i głodnych Minecrafta. <clears throat> Aczkolwiek już się pojawiły komentarze, czy jednak bym nie mógł wam wrzucać tych <clears throat> zapisów na YouTube'a. Zastanawiam się szczerze mówiąc nad tym. <clears throat> Nie wiem, nie do końca może jestem przekonany do tego, żeby to faktycznie wrzucać w pełni na YouTube, tak wiecie, stricte cały zapis, bo nie wszyscy będą wtedy chętnie przechodzić na streamy, nie? Aczkolwiek wydaje mi się, że kto ma czas i kto ma chęci, to i tak przyjdzie, nie? To raczej, raczej taki duży odsetek chyba nie będzie, że, że, że wszyscy nagle stwierdzą, że a, to nie idziemy na streama, bo, bo i tak będzie zapis, nie? Znaczy wiadomo, jakiś tam odsetek będzie, ale może nie taki duży, no nie wiem. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tym. Czy, czy lepiej, żeby zapisy były tylko i wyłącznie na Twitchu, czy jednak wrzucać je na YouTube, tutaj na kanał. Yy, od razu mówię, bo pewnie też się pojawią takie propozycje. Husiek, zrób sobie nowy kanał do tylko zapisów yy, z Twitcha. Myślałem kiedyś o tym, ale nie wiem, czy to jest też dobry pomysł, więc na chwilę obecną raczej ten pomysł wstrzymuję. Bo raczej wydaje mi się bezsensownym jest, żeby dodawać wam kolejny, kolejny kanał, którym tam subujecie i tak dalej. Nie, to chyba <clears throat> to chyba nie ma, nie ma sensu, żeby dorzucić, dorzucać wam kolejny kanał do listy, na którym tylko i wyłącznie będą zapisy streamu, które, które w zasadzie i tak na chwilę obecną można obejrzeć na Twitchu, nie? Aczkolwiek muszę jeszcze tam e, zapytać chłopaku, chłopaka z, chłopaków, chłopaka z Twitcha, z obsługi, czy one faktycznie znikają po dziewięćdziesięciu dniach, czy jednak nie.
<clears throat> Bo jeśli znikają, no to tak... Bo tak przynajmniej dawniej było, że dziewięćdziesiąt dni to jest i znikały, nie? Więc nie wiem, czy to jest dalej taka, taka forma, czy, czy nie, ale w sumie no... No nie chciałbym, żeby do końca tak w sumie te zapisy znikały, nie? Że po dziewięćdziesięciu dniach wy nie możecie sobie obejrzeć, nie? Bo no może ktoś się taki trafi, że jednak będzie chciał obejrzeć sobie zapis za trzy miesiące, nie? Bo tam będzie, nie wiem, znajdzie serię na YouTubie i, <clears throat> i będzie chciał sobie obejrzeć. Sorry, tracę głos. O tak. <clears throat> Słuchajcie, jeszcze dzisiaj wam się przyznam do czegoś. <laughs> Grałem w bardzo dobrą grę. Nie, autentyk. Słuchajcie, zainstalowałem sobie dzisiaj Fortnite. Autentyk. Pograłem sobie w Fortnite i powiem wam, że całkiem przyjemnie mi się grało. Byłem zszokowany, bo przeważnie przeważnie było, tak, grało mi się średnio, nie? Byłem negatywnie bardzo nastawiony do tej gry. A powiem wam, że tak sobie z głupa zainstalowałem, bo tak, a nie miałem co robić. I powiem wam, że naprawdę grało mi się spoko. I byłem aż pod wrażeniem. I może, może coś tam ponagrywam z Fortnite'a, szczerze mówiąc, na kanał. W sumie Fortnite jest też jakoś tam, jest i hejtowany i, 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 i lubiany, nie? Tylko ja rozumiem, wie, wiecie, jak coś tam hejtuje, bo coś tam, coś tam. Aczkolwiek myślę, że Fortnite będzie hejtowany tylko dlatego, że no, że po prostu jest, nie? Więc, więc, więc... Yy... Ale to w sumie nie będziemy gadać dzisiaj o Fortnite. Jak coś, to sobie tam będę vlogaski nagrywał na ten temat i tak dalej, a nie będziemy tutaj sobie gadać dzisiaj o, o, o tym. Słuchajcie, o! O! Gin! Ale tu będzie skrzynka. O ty gadzie jeden. Jednak ta zbrójka jest całkiem spoko. Muszę przyznać. Dobra. A mi głód doskwiera. Dobra. Kłapnę sobie. To. E, wrzuciłem tam do plecaka jeden kilof, ale w sumie jeden i drugi mogę sobie tu wrzucić. One będą tak fajnie wisieć na mnie. Jo. <laughs> Dobra.
Myślę, że tutaj sobie zejdę w ten sposób. I tak samo się wydostanę. Tylko od razu zbiję tą. Okej. Okej, co my tu mamy? Um, koper to może zabrać. Piasek mi się przyda. Eee, zbrójka dla konia. No w sumie by się przydała. Kurde, te spele też może zabiorę. Sharpness, te rzeczy raczej to sobie daruję. Senderajo, to tego też na razie nie będę potrzebować. Wrzućmy sobie to na razie tutaj. To, to, to i to, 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 to. Ok. A jeszcze można to wrzucić. Ok. Uuu, emeraldy. Oj, te, te mieczyki fajne. Dobra, to zabieram. To też zabieram. Smoke bomb to i ja. Poison bomb może się przydać. Nie wiem, do czego jest ten. Antle, antlers. Nie wiem, do czego służy. Nitki mogę wziąć, bo się mogą przydać. Holy moly, ale tutaj jest tego, o, piasek. Staff of Traveling, yy, ale ona nie jest naładowa- naładowana. Halo. Aha, ona jakaś ten. Na ichniejszą energię. Dobra. Cyk, cyk. To jest w sumie... Będę miał dwa psy, a ja będę miał dwa psy, to, to będę, to w sumie będę miał ten. Dobra. Złote jabłuszko, siodło. To i to. Ok. To też zabieram. Upgrade zabieram. Smoke bomb zabieram. I w zasadzie tyle, ale... A, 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 to jeszcze wezmę. Jakby coś to będzie mieć Maja. Tin, oj, to jeszcze spellbooki. Tych, tych raczej na razie nie będę brał. A są tam jakoś jedno, jednorazowe, czy jakoś tak. Dobrze, w tym mogę też przechować jak coś. Okej. Trochę tych książek będzie, no może na książki sobie zrobię taką osobną skrzynkę na razie. <clears throat> Dobra, tu jabłuszko, to sobie damy to jeszcze. I to sobie damy to. Okej. Okay. I to T N T może sobie też wezmę, nie? W sumie się może przydać. Dobra, to sobie wyjdziemy tędy. Cyk, cyk. Okej. Pyc. Pyc. Okej. Pyc. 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 Dobra. I tutaj hops. Aha, no tak.
Uwielbiam to po prostu. Ale to inaczej się je da. <clears throat> Dobra. Dobra, okej. Co złego to nie jo. Już jak nic nie zruszą. O ja pierdzielę, jak mnie ten królik, kurde, spłoszył. Dobra, to spasowałyby jeszcze szkielety. Na kączkę mostną. Dobra, creeper kaput. Na kączkę mostną. Tu jest zombioczek, a tam jest, widzę, wioska. Husk. On taki bardzo podobny do mnie. Husk, a Husiek. Ty, tam będzie lawa czy tam? Dobra, tam coś wybuchło. Wybuchnęło. A! Ach! Wiecie co? Wiecie co zrobię? Priwiet! Nie! Potwory są blisko. Zostaw go! Zostaw ty mała maszkaro! Dobra, jeden pod. A paszli mi stąd! Już cię tu nie ma. Człowiek tutaj spać idzie normalnie. Ugh. <clears throat> Ale oni nie śpią jednak. <laughs> Jakby się tak okazało, że mi, że mi go wziął. <laughs> Co warkocze? Ci warkocze. Wypad. No patrzcie, one nie płoną. Ognioodporne. Ty, a mają ziemnioczki? Ty, macie ziemnioczki. Tutaj co, karotki? Nie. Buroczki. Ja chciałem ziemnioczki. Karotki, karo... chociaż w sumie karotki można by też zabrać. Ja, co to jest? Garden stuff? Kurde, same karotki. No nie, no nie. Ale może wziąć, nie? Ej, we, wezmę może. A wiecie dlaczego? A jak będę chciał ten se... se a w sumie to też bym sobie mógł wziąć. Jak sobie będę chciał posadzić, to będę miał.
To będę miał. I muszę to w sumie tak, no nie, nie zrobię sobie z tego wypad. Paszli mi stąd. Eee, nie zrobię sobie tego. Tylko ciekawe, co to jest. Jak to wygląda. Nie zrobię sobie z tego, wiecie, no chleba, nie? No bo chleb tutaj musiałbym to, to zboże przemielić i zrobić z tego mąkę. Z mąki już się da, ewentualnie cisnąć ciasto, nie? Ale w sumie ciasto mogło... Może, może se... Nie, bo w sumie... Czekaj, co ja tam do tego ciasta potrzebuję? Na pewno... Nie wiem, drożdże? <laughs> Nie wiem, no buroka se wezmę, bo to... To burok się może przydać. Nie wiem, jakieś barszczy czy coś. Jakby mnie naszło. <clears throat> Ty, tam jest jeszcze, może tam będą ziemnioczki. Patrzcie, że oni tego mają, tego ogródka. Tu też karotki, nie, to jest chyba ten karotkowo-buraczana... O, potato, właśnie, potato. A może potatosy to ja sobie od razu posadzę koło, koło swojej hawirki. Karotki. O, mają tego, kowala, jest. To mi wystarczy. Macie tam coś jeszcze? Nie macie. Dobra, zobaczmy do kowala. Co ma kowal? Co ma kowal w skrzynce? Pewnie nie będzie mieć nic, nic takiego. Eee, no dobra, jabłko to, to w sumie... O, chleb, o chleb. Siodło. Dark Boots mo mogło się przydać, więc sobie zabiorę. I ten, dobra. Dobra, idę zobaczyć jeszcze, co tam chciałem zobaczyć. Tam, tam gdzieś chciałem zobaczyć, coś tam mrygało w nocy, ale to chyba była tylko lawa. Ale tych ziemnioczków nie było dużo. Zobaczmy. Tu są jeszcze co? O, potato, je, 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 je. To ja w ogóle tego nie potrzebuję. O, tak. Ile mam ziemnioczków? czterdzieści dwie sztuki ziemnioczka, tak. Nie, no, no to o, tak, tak samo się świeciło, to będzie lawa. Lawa, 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 lawa. Mhm. O, dobra, tu ci skaczą. Tam są squidy. Dobrze wiedzieć, że tam są squidy, bo jak będę ich potrzebować, to będę wiedział, gdzie się udać. No, dokładnie, tutaj są te. Dobra. Okej, wszystko fajno. Czyli mogę, w sumie mogę sobie tu łódkę zrobić i przepłynąć łodzią. W sumie wybrałem sobie taką miejscówkę na ten, na, na dom, że będę mógł wypływać legalnie. Słuchajcie, znaczy nie, nic mi nie będzie, żadne wodo, wodorosty, lilie wodne i tak dalej, nic mi to nie będzie przeszkadzać.
Tak, to jest spoko, tu już byliśmy. Więc jest git. No, w sumie ty lul. O, o. Chcesz się bić? Chcesz się bić? O! O, coś, oj, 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 oj. A! Tak. No i co? Płoń, płoń, płoń! Ej, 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 ej! A! A jest! A Jezus Maria! A! O! <laughs> A! Jesus! A! Nie! Ej, gonią mnie! Z jakiejś czeluści nie wiadomo skąd przyszli. Ej, dalej. Ja, a, kurde, żeby on tylko ten. Uuu, żeby tylko sobie, wiecie, za mną gdzieś nie poleźli do mojego, do mojej hacjendy. Bo ja mam drewnianą hacjendę. To się spoli w jeden, w jeden mak. Moja hacjenda. Pa, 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 już, już, już zapolił. Już. Uciekłem, hehe. Gorzej jak one, bo z tego co wiem, to ten portal tam craftowy, on się może tak e, znikąd pojawić. I... Znaczy, co prawda mi się jeszcze nie zdarzyło tak, żeby znikąd się pojawił nagle e, gdzieś tam w moich rejonach czy coś, także myślę, że ryzyko tego, że tam ci wylęgną i, i będą cisnąć mój dom, to raczej jest mało prawdopodobne. Ale ryzyko jest. Myślę, że takie oscyluje wokoło jednego do dwóch procent może takiej, no, takiego realnego zagrożenia. Także spoko. Myślę, że przetrwam. A dwa, w sumie mój dom później nie będzie e, z materiałów łatwopalnych, więc tym bardziej raczej e, spoko. Ale fajne są te drzewa, nie? Flowering oak leaves. W sumie wiosna na, na razie jest. Z tego co wiem. Tylko że jak tu przyjdzie zima, wszystko będzie szare, ponure. Ych. O, krowa. Bardzo dobrze. Ty, a masz koleżankę jaką?
Masz tu jaką koleżankę albo czy kolegę? Jakiegoś byka? No nie mówcie, że jedna krowa się przypelętała. Patrz, krowo, co ja mam. Mm, mm, mm. Lubisz to, nie? Zobaczmy na wzgórku tutaj, czy jakaś... Jest jeszcze jedna. Mućko, chodź do tutaj. Będziecie się rozmnażać. Ja tutaj sobie zapylę dwie krowy. To jest, to jest początek nowego gatunku. Chodź, krowo, chodź. O, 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 o. To w sumie macie. Tentegujcie się, żeby was tu było więcej. Ty urośniesz jeszcze i będziesz mogła ten. Yy, kurczaku, ja tutaj mam jedno nagie ziarno. Jak znajdę ci drugiego kurczaka, to... O! O, ho, ho, chodź, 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 chodź. Gdzieś tu kumpela była, która była skora do tego. Do tentegowania. Nie? Nie, one muszą być przy sobie blisko, one się nie znajdą. Obydwie są gotowe do miotu, ale niestety nic z tego. Ty, tu jest, tu jest drugi kurczok? Tak, jest drugi kurczok. A gdzie jest ten pierwszy? Tam jest. Chodź, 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 przyjacielu. Chodź, nie krępuj się. Świeżuśkie ziarna. Przyniesione od villagerów. Przepyszne. Wyborne. Najlepsze. Chodźcie, chodźcie, przyjaciele, chodźcie. Chodźcie, krępuj się. Proszę bardzo, proszę bardzo. Bzyk, bzyk, bzyk. I mały kurczoczek. Jest. Dobra. Ja tutaj gatunek, ja tutaj zadbam na tej polance o gatunki. Później tak was przerobię na jedzenie, no ale niech się mnożą. Czy masz jeszcze jakąś towarzyszkę? Tutaj ten krówko? Nie za bardzo? Tu też ona nie wpadła? Nie. O, jest towarzyszka. Ej, krowo. Kiri, kiri. Czy, czy jak się tam woła krowy? Jak się woła krowy w zasadzie? Kiri, kiri to na pewno nie. Jak się woła krowy? Czy nie wiem, czy się w ogóle woła krowy? To gdzieś, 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 gdzieś tu widziałem. Jest. Chodź, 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 chodź. O, chodźcie, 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 chodźcie. Ki, ti, ti, ti. Dobra, i już niech będzie malutka. O, jeszcze tutaj dwie pięknie, ładnie. Pyc, pyc, proszę bardzo. Przedłużać tutaj gatunek na tej polance. Pięknie, dobrze. Jakaś chętna jeszcze? Ty chętna? Proszę bardzo. Ty też jesteś chętna? A proszę bardzo. No to ciamcia rancia. Pięknie.
No i takim oto sposobem, słuchajcie, tutaj na swojej polance, co prawda jeszcze tutaj nie, nie zrobiłem żadnego ogrodzenia czy coś, nie? W zasadzie nie wiem, jakie to będzie, czy w ogóle będzie jakieś ogrodzenie, czy nie będzie, czy, czy na jakie to zasadzie zrobię, ale słuchajcie, już tutaj sobie dbam o to, żeby te krowy się tutaj pojawiały. Mam nadzieję, że tylko się nie despawnują. Ty co, już jesteś chętna? Już? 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 No to chodź. Chodź, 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 bo jeszcze mam dwie. Ty też jesteś chętna? Cyc, cyc. No i cyk, kolejna krówka. O, pięknie. No i krówki się tutaj, słuchajcie, fajnie rozmnażają. Mam nadzieję, że daleko nie uciekną. No ale tutaj w sumie na tej polance te króweczki sobie będą żyć, mam nadzieję. E, a przynajmniej do czasu, aż je okiełznam do jakiejś zagrody, do jakiejś, nie wiem, stajenki, czy tam, jakby to nazwać, farmy? Farmy, o właśnie, farmy. Ehm, w sumie dobry modzik teraz, tak jak widzicie, że tutaj sobie mogę pospać, y, mogę sobie wstać, o której godzinie chcę. Na przykład wstanę o godzinie czwartej. Akurat przed wschodem słońca. Patrzcie, ile szkieletów tutaj, ile tu się wszystkiego pojawia. To masakra jakaś. Dobra, słuchajcie. To cóż, widzimy się w kolejnym odcinku w sobotę. Testuję, słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, to jest z kamerką. Mm. Więc jeśli byłoby jakieś desynchro, to wiem, jaki jest problem i jak go mniej więcej rozwiązać. Więc jeśli się pojawiło jakieś, to wielkie sorry od razu z góry. Um, a widzimy się w sobotę w kolejnym odcineczku Minecraft Solo. Oczywiście przypominam o łapce w górę, o komentarzu, o subie z dzwoneczkiem. No i zapraszam na live'y na Twitchu. Linka do Twitcha macie też w opisie. Do następnego, trzymajcie się. Hej, hej.